Łatwy dostęp do pożywienia, ale też rozrastająca się zabudowa sprawiają, że problem obecności dzików w miastach staje się normą. Nie inaczej jest w Mysłowicach, gdzie od kilku miesięcy watahy tych zwierząt można spotkać na ulicach. W trosce o bezpieczeństwo oraz liczne zgłoszenia mieszkańców dotyczące obecności dzików na terenach miejskich, władze Mysłowic podjęły decyzję o redukcyjnym odstrzale dzików. Umowę na odstrzał miasto podpisało w pierwszej połowie lipca. Zgodnie z jej zapisami do końca roku myśliwi mogą odstrzelić maksymalnie pięćdziesiąt dzików z zachowaniem szczególnej ostrożności i bezpieczeństwa dla osób postronnych.
Jeśli będzie taka sytuacja, gdzie będzie rzeczywiście zagrożenie życia i zdrowia mieszkańców, no to wtedy osoby posiadające kwalifikacje zgodnie z przepisami prawa no, będą musiały dokonać tego odstrzału. Natomiast traktujemy to jako całkowitą ostateczność.
Jednak do tej pory żadne dzikie zwierzę nie zostało zabite, a łowczy starają się przyciągnąć watahy dzików do lasu, aby matka nauczyła młode funkcjonować w naturalnym środowisku.
Staramy się najpierw zachęcić dziki do powrotu do terenów zielonych, dokarmiać je, tworzyć pewnego rodzaju pasy oporowe w lesie, w tych terenach właśnie zielonych, tak aby te dziki mogły powrócić do swojego naturalnego miejsca żerowania i życia.
Tam na tych pasach zaporowych wysypywane jest ziarno, przyorywane, e, przykrywane e, ziemią, po to, żeby zająć tego dzika poza terenem miejskim.
Miasto zapowiada także kampanię edukacyjną na temat właściwych zachowań w przypadku spotkania z dzikimi zwierzętami. Aby nie przyciągać ich do miasta, nie należy ich przede wszystkim dokarmiać ani wyrzucać resztek jedzenia w miejscach dla nich dostępnych. Nie wolno też ich płoszyć ani straszyć. Jak zatem sobie radzić, kiedy spotkamy dziki na naszej drodze?
Tutaj myślę, że najlepiej przypomnieć wiersz Brzechwy.
Kto spotyka w lesie dzika, ten na drzewo zaraz zmyka.
Oczywiście w terenach miejskich nie będziemy uciekać po drzewie, natomiast pamiętajmy o tym, ażeby zachować pewną, im większą, tym lepiej, barierę, odległość od tego dzika. Największym problemem przy tym spacerze i przy tym spotkaniu z dzikiem jest to, że idziemy na przykład z psem. Nieważne, czy to jest mały piesek, czy duży, rodzina psowate, czyli krótko i szybko patrząc, wilk. I w tym momencie ten dzik będzie stawał w obronie czy swojej, czy swoich młodych właśnie przez tego psa, który z nami idzie. I tutaj, czy zarówno będziemy w lesie, czy na terenie miejskim, starajmy się tego pupila mieć przy sobie na smyczy.
W przypadku napotkania dzikiej zwierzyny w pobliżu domów lub miejsc publicznych zaleca się natychmiastowe zgłoszenie tego faktu do Centrum Zarządzania Kryzysowego pod numerem telefonu czterdzieści siedem osiemset pięćdziesiąt jeden zero dziewięć czterdzieści.